W głowie młodej i ambitnej osoby, która wie, czym są pieniądze i ma świadomość tego, jak funkcjonują, może pojawiać się jedno bardzo ważne pytanie. Co powinienem z tymi pieniędzmi robić? Czy w ogóle warto inwestować? A jeśli tak, to w jakim miejscu trzeba te pieniądze umieścić, żeby było to dobre rozwiązanie dla mnie? Na te i na parę innych pytań postaram się odpowiedzieć tym właśnie filmem. W co zainwestować 1000, 5, 10, 20 czy 100 tysięcy? Nie ma czegoś takiego jak jednakowa odpowiedź dla wszystkich tych przypadków. Odpowiedź może się różnić dla każdego z Was. Natomiast postaram się w tym filmie pokazać różne możliwości, tak żeby każdy mógł zobaczyć siebie w danej sytuacji. Czaisz to, że przed chwilą nie włączyłem nagrywania i będę powtarzał wszystko to samo po raz drugi? Każdy mówi, że trzeba inwestować, żeby jakoś zadbać o swoją emeryturę. Warto jest mieć dobrobyt, przynajmniej ten finansowy. I chociaż relacji z drugimi ludźmi raczej nie kupisz za pieniądze, no to przynajmniej o tą spokojną emeryturę faktycznie możesz zadbać. I jeśli masz do wyboru mieć sporo kasy, a nie mieć jej wcale, no to raczej wybieramy tą pierwszą opcję. Zacznijmy może od tego, czym w ogóle to inwestowanie jest. Otóż inwestowanie polega na zainwestowaniu najczęściej właśnie pieniędzy po to, aby wraz z upływem czasu w przyszłości otrzymywać z tego jakieś zwroty. Czy można inwestować tylko pieniądze? Okazuje się, że nie. Możesz inwestować czas i prawdopodobnie jako młody człowiek masz go znacznie więcej niż pieniędzy. No więc inwestujemy po to, żeby włożyć x, a wyciągnąć 1,5x, 2, 3, 5, zależnie od tego, na jak długo inwestujesz i jakie masz oczekiwania. Natomiast kiedy inwestujemy czas, to nie da się tego określić za pomocą jakiejś liczby. I teraz inwestując czas, zwrotem wcale nie muszą być pieniądze. Możesz zainwestować czas w trening, żeby dobrze wyglądać i zwrotem jest właśnie ta sylwetka. Pewnie spodziewaliście się, że wyskoczę teraz krypto, kupuj akcje, kupuj ETF-y, kupuj kruszce, złoto, za chwilę zostaniesz milionerem. Nie, nie będę wam takich kitów ściskał. Za chwilę powiemy sobie o tych inwestycjach, gdzie faktycznie inwestujemy hajs. Pamiętajcie, że to wszystko, co teraz w tym momencie mówię, to nie jest porada inwestycyjna. Ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i nie mam prawa wam takiej porady udzielać. To są moje przemyślenia na temat tego, w co potencjalnie można inwestować, ale to wy decydujecie o tym, gdzie te pieniądze ulokujecie. Natomiast dlaczego warto inwestować czas? Czas inwestujesz po to, żeby zdobyć wiedzę. A po co ci ta wiedza? Ano po to, żeby móc dzięki niej zarabiać lepsze pieniądze. Bo prawda jest taka, że jeśli faktycznie nie masz jakiejś sensownej sumy pieniędzy, to inwestowanie właśnie w akcje czy krypto po prostu nie ma sensu. Jeżeli twoje oszczędności są skromne, to lepiej zainwestować je w siebie, w rozwój swoich umiejętności, bo być może dzięki temu dostaniesz awans, może zmienisz pracę na lepszą, a może na przykład otworzysz własną firmę, może zaczniesz zarabiać pieniądze na własną rękę i wtedy odłożysz ich już znacznie więcej i wtedy można myśleć o tym drugim rodzaju inwestycji. Możesz inwestować w szkolenia, w kursy, w książki. To wszystko będzie warte tego.
Na przykład taka książka Dale'a Carnegie'ego Jak mieć przyjaciół i zjednać sobie ludzi kosztuje dosłownie 39,99. Ale to, czego się tam nauczysz, zostaje z tobą przez całe życie. Być może dzięki niej poznasz bardzo fajnych ludzi. Być może poznasz klientów. Może z tych klientów urodzi się jakiś biznes. I może z tego biznesu będzie kolejny 1000, 2, 3, 5 czy 20, który będziesz mógł już faktycznie zainwestować w trosce o swoją emeryturę. Oczywiście samo przeczytanie tego niczego jeszcze nie gwarantuje, bo to, że przeczytasz książkę od deski do deski, jeszcze o niczym nie świadczy, bo to, co czytasz, trzeba postarać się wdrożyć w życie. Bo jeżeli będzie to tylko przeczytane, no to sobie przeleci, zapomnimy o tym i tak naprawdę nic się nie zmieni. Także spinając taką klamrą ten pierwszy rodzaj inwestycji, po prostu w siebie, w rozwój intelektualny, w to, żeby zwiększać swoje możliwości, żeby móc też zarabiać więcej, no i dopiero wtedy przenosić faktycznie ten hajs w miejsca, o których powiemy za chwilę. Kolejna dobra inwestycja dla młodej osoby to zakup obligacji. Jeżeli już dysponujesz jakimiś pieniędzmi i regularnie zarabiasz jakieś sensowne kwoty i jesteś w stanie odkładać miesięcznie 1000, 2, 3, 5 czy nawet 10, to dobrze byłoby te pieniądze gdzieś ulokować. No bo włożenie ich po prostu do przysłowiowej skarpety sprawi, że pożre je inflacja prędzej czy później. Obligacje skarbowe to całkiem dobry wybór i przede wszystkim właściwie pozbawiony ryzyka, a przynajmniej ograniczający to ryzyko do absolutnego minimum, bo żeby upadły obligacje, musiałoby upaść państwo. I oczywiście szanse na to są, ale nie jest to żaden memecoin, który upada w ciągu 24 godzin. Kiedy kupujesz obligacje, to użyczasz swój hajs państwu i państwo zobowiązuje się zwracać ci te pieniądze z dołożonym procentem. Tak samo działa kredyt. Kiedy pożyczasz pieniądze z banku w ramach kredytu, to ten kredyt też jest oprocentowany. I to wtedy ty oddajesz do banku więcej niż pożyczasz. I w przypadku obligacji wygląda to podobnie. Ty pożyczasz państwu, a państwo oddaje ci więcej właśnie przez to, że użyczyłeś ten kapitał. Ok, jesteśmy w tym momencie na stronie obligacji skarbowych i jak widzicie, tych opcji do wyboru troszeczkę jest. Jak sami widzicie, można je wybrać na różny czas, 3 miesiące, rok, 2 lata, 10, 12 i każda z tych opcji oferuje inne oprocentowanie. Jedne są stałoprocentowe, inne zmiennoprocentowe, a jeszcze inne indeksowane inflacją. Moim osobistym zdaniem w czasach, kiedy pieniądze można drukować i 2020 i 2021 pokazały, co się dzieje, kiedy się drukuje pieniądze, mam na myśli inflację, no to obligacje indeksowane inflacją mogą być dobrym wyborem. Czemu? Kliknijmy sobie.
Wygląda to tak, że takie obligacje mają 6,8% w pierwszym rocznym okresie. Czyli przez pierwszy rok takich 10-letnich obligacji EDO, jeżeli ktoś zainwestuje 1 000 000 złotych, no to 68 tysięcy zarobi z tych obligacji. Oczywiście potem są jeszcze podatki. W każdym kolejnym roku jest to marża 2% plus inflacja. I co to dla nas oznacza? Odpalę sobie Painta. Przez pierwszy rok mamy 6,8%. No czyli wiadomo, sytuacja jest prosta, tak? I to jest nasz pierwszy. Natomiast w kolejnym mamy już 2% plus inflację. Jak to należy rozumieć? Jeżeli w danym roku inflacja będzie wynosiła, dajmy na to 6%, no to mamy 2 plus 6, czyli w tym momencie będziemy mieli 8%, jeśli chodzi o nasz zwrot. Jeśli w tym momencie inflacja wyniosłaby, nie wiem, 2,5%, co jest raczej mało prawdopodobne, no to wtedy wynosiłoby to 4,5. A gdyby inflacja wynosiła grubo ponad 10, tak jak to już miało miejsce niejednokrotnie, no to wtedy mielibyśmy tych procentów 12. I oczywiście wadą takich obligacji jest ta zmienność, ale z drugiej strony zmienność może też działać na naszą korzyść. I obligacje same w sobie to takie aktywo, które raczej powinno być dla osób, które myślą w kategoriach emerytury, odłożenia pieniędzy na starość, bo tutaj czas będzie grał główną rolę. Teraz postaram się Wam pokazać, dlaczego ten czas jest taki ważny. Jeżeli inwestujemy 1000 zł przy oprocentowaniu 7% na na przykład 5 lat, no to w tym momencie wygeneruje nam to zawrotne 400 zł zysku. I teraz zobaczcie, co się stanie, jeżeli ktoś zainwestuje na przykład 100 tysięcy złotych na, dajmy na to, 20 lat. Po 20 latach ma już z tego niemal 300 tysięcy. Więc zakładając, że jesteś młodą osobą, która do emerytury ma jeszcze powiedzmy 40 lat i będziesz regularnie inwestować jakieś pieniądze, to nawet z takiej kwoty jak 50 tysięcy uzbiera się całkiem sensowna emerytura. Następnie mamy ETF-y. Co to w ogóle jest ETF? ETF-y to inaczej fundusze inwestycyjne, które będą inwestowały w bardzo różne aktywa, najczęściej w koszyki tych aktywów. Jakie są zalety ETF-ów? Po pierwsze, to fundusz wybiera spółki, więc ty nie musisz się babrać i analizować spółek, przeglądać raportów, szukać informacji i tak dalej. To oni te spółki wybierają i to oni decydują, jak wygląda koszyk, a ty po prostu inwestujesz w cały już ten koszyk. ETF pozwala ci zainwestować na przykład w daną dziedzinę rynku. Możesz zainwestować na przykład w sektor sztucznej inteligencji, znaleźć fundusz inwestycyjny, który skupuje spółki związane z AI. Ponadto ETF-y są przejrzyste, to znaczy widzisz, w co oni inwestują. Jeśli nie podoba ci się, w jakim kierunku zmierzają inwestycje funduszu, to możesz go sprzedać. Musisz mieć tylko konto brokerskie. I to już nie jest jak w Wilku z Wall Street, że dzwonimy do pana w garniturze i ten pan w garniturze pomaga nam kupić akcje, obligacje czy ETF-y. Dzisiaj konto brokerskie to może być po prostu aplikacja.
XTB, eToro, są też strony internetowe. Technologia jest tutaj z nami i naprawdę zakupić coś takiego to nie jest problem. I oczywiście, jeśli ktoś z Was preferuje taką tradycyjną drogę, no to czemu nie? Oczywiście można. No i zostaje nam tak naprawdę ostatnia rzecz w tym filmie. Kryptowaluty. Rynek bardzo młody i bardzo zmienny, ale razem z tą swoją zmiennością i ryzykownością może też oferować bardzo duże zwroty, bo zyski rzędu kilkudziesięciu czy kilkuset procent rocznie są tutaj możliwe. Jeśli ktoś podejmuje się tak dużego ryzyka, to wręcz powinien oczekiwać właśnie takich zwrotów. Na pewno każdy z Was słyszał cokolwiek, przynajmniej o Bitcoinie czy o kryptowalutowych milionerach, ale mało kto słyszał o kryptowalutowych bankrutach. Bo prawda jest taka, że żeby ktoś zarobił astronomicznie dużo pieniędzy, to ktoś musi tych pieniędzy tyle samo stracić. Ktoś musi oddać ten kapitał, bo pieniądze nie biorą się tam z powietrza. Krypto jest bardzo ryzykowne, ale może stanowić pewnego rodzaju okazję, żeby zmienić swoje życie. Tylko teraz pytanie, czy zmienisz je na dobre, czy zostaniesz bankrutem? Trzeba wejść w dobrym momencie, wyjść w dobrym momencie i nie stracić po drodze. Jest to arcytrudne. Kryptowaluty same w sobie faktycznie dają technologię. Dają nam blockchain, który nie posiada banku. Dają taką możliwość, że jesteś w stanie przesłać dowolną ilość pieniędzy z jednego końca świata na drugi i po pierwsze, nikt się o tym nie dowie, transakcja pójdzie ekspresowo i będzie to bardzo tanie. Blockchain pozwala również tworzyć smart kontrakty, czyli coś, co może być cyfrowym poświadczeniem własności. Jeżeli masz jakąś rzecz w prawdziwym świecie, to możesz mieć właśnie za pomocą smart kontraktu nadane takie prawo własności. Można się z tego śmiać, można mówić, że to tylko cyferki, ale ilość drukowanych papierów, biurokracji notarialnych i tak dalej jest duża i taka technologia może być właśnie na to rozwiązaniem, bo sieć jest skonstruowana tak, że nawet nie da się tego oszukać. Prawda jest taka, że na rynku krypto ponad 80% inwestorów traci swoje pieniądze, więc tak naprawdę tylko garstka je zarabia. To bardzo trudny rynek. Pamiętajcie, że nie ma czegoś takiego jak jeden rozmiar koszulki, który pasuje na każdego. Wydawajcie swój hajs mądrze. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym.